Przychodzę do Matki Boskiej Piekarskiej, a w szczególności do lekarki i uzdrowicielki chorych, modlić się o zdrowie nie tylko moje, ale w szczególności o zdrowie rodziny, żony, córki, wnuczek, swojej rodziny, z mojej strony, rodzin, szwagrów, wszystkich, żeby byli zdrowi i nie tylko, o ogólne zdrowie dla wszystkich. To jest takie moje jakby takie powołanie, przychodzić tu, pomodlić się, żeby, żeby wszystko było dobrze. No, jestem tutaj od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, to jest ponad dwadzieścia, dwadzieścia trzy lata, będzie w sierpniu akurat na pielgrzymkę kobiet, żem się przyjął tutaj na, na Kalwarii i służę non-stop. Także przy renowacji Kalwarii, mury, alejki, to wszystko było, była nas grupa kilku, kilkuosobowa, która poświęcała się przy tej pracy, przy tych wszystkich odnowieniach, tu przy bazylice, tak samo jak była renowacja bazyliki, tak samo przy, przy murach, przy kapliczkach. Także no, dużo, dużo ludzi się tu przewinęło i ja wiem, chwała im za to.